Jazda zawsze komfortowa z P K S Nova!
Szybciej, wyżej, dalej. Mocniej, dokładniej, dłużej. Treningi, dieta, wyrzeczenia. Zawody, medale, mistrzostwa. Żyjemy pasją. Podnosimy poprzeczkę. Przekraczamy granice. Wychodzimy do pojedynków z podniesioną głową. Dumni po zwycięstwie, pokorni po porażce. Wyciągamy wnioski. Naprawiamy błędy. Z szacunkiem dla rywala. Z wdzięcznością dla kibiców. Niesieni dopingiem. Motywowani wiarą we własne umiejętności. Jesteśmy godnymi reprezentantami miejsca, z którego pochodzimy. Miasta, w którym trenujemy. Regionu, w którym żyjemy. Wielka sportowa rodzina. Pokochaj sport. Trenuj z nami.